Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym zacząć od przeglądarki Internet Explorer. Jest to przeglądarka internetowa, którą na pewno wszyscy Państwo kojarzycie. Przeglądarka, która pojawiła się w 1995 roku i w pewnym momencie, w okolicach 2002-2005 roku miała ponad 90% udziału w rynku. Natomiast dlatego chciałbym o tej przeglądarce dzisiaj opowiedzieć, ponieważ w połowie czerwca zakończył się już ostatecznie żywot tej przeglądarki. Internet Explorer tak naprawdę zdefiniował to, w jaki sposób wyglądał internet na początku lat 2000, czy jeszcze pod koniec lat 90., ponieważ ta przeglądarka była wtedy bardzo zaawansowana, miała bardzo wiele funkcji, była również w pewnym sensie trochę za bardzo modyfikowana przez Microsoft pod kątem różnych specjalizowanych, unikatowych dla Explorera funkcji, czyli Microsoft chciał trochę dopasować internet tak naprawdę do siebie. Nie trzymał się ogólno przyjętych standardów z tą przeglądarką, dodawał wiele różnych funkcji. Funkcje oczywiście były bardzo przydatne z punktu widzenia twórców stron internetowych, a ponieważ akurat, tak jak wspomniałem, ta przeglądarka w pewnym momencie miała bardzo duży udział rynkowy, więc twórcy stron internetowych albo wielu takich aplikacji webowych tworzyli te aplikacje konkretnie pod Internet Explorera, bo zakładali, że skoro 90% użytkowników internetu przegląda ten internet z poziomu Internet Explorera, to nie ma co się przejmować tymi pozostałymi 10%, zwłaszcza jeżeli chcemy w naszej stronie, czy w naszej aplikacji dodać jakąś unikatową funkcję, to możemy tą funkcję zaprogramować dla Internet Explorera. Ona się bardzo fajnie wtedy tam wyświetlała. Można było dzięki temu tworzyć bardzo zaawansowane strony. To by nie były takie proste strony HTML-owe, ale miały dużo więcej różnych funkcji. Mogły to być po prostu już aplikacje takie webowe, które dzisiaj oczywiście już znamy, są one bardzo popularne, ale jeszcze na początku lat 2000 tego typu aplikacje były mało, mało popularne, a Explorer zawierał wiele, wiele takich funkcji, których nie miały inne ówczesne przeglądarki. Nie miała, nie wiem, Mozilla na przykład, czy Firefox, więc w tym Explorerze czy twórcy stron internetowych starali się te funkcje tego Explorera wykorzystywać tak, żeby ich strony czy ich aplikacje po prostu były bardziej zaawansowane. Ale oczywiście nic nie trwa wiecznie i w pewnym momencie Google wypuścił przeglądarkę Google Chrome, która okazała się dużo szybsza, która okazała się kompatybilna ze wszystkimi standardami i internauci zaczęli już systematycznie przesiadać się z Internet Explorera właśnie na Google Chrome'a. To przesiadanie trwało bardzo, bardzo długo, natomiast szybko okazało się, że użytkownicy prawie całkowicie uciekli z tego Internet Explorera i udział Internet Explorera spadł do pojedynczych procent. Natomiast użytkownicy przesiedli się albo na Chroma, albo na Firefoxa, albo na przykład Safari w przypadku użytkowników Apple. Natomiast Internet Explorer podczas swojego żywota, czyli w te lata 95 do dzisiaj, do 2022, czyli do momentu, kiedy Microsoft ogłosił już całkowitą, już definitywną śmierć tej przeglądarki, czyli dla Internet Explorera nie będą wydawane już żadne łatki bezpieczeństwa. Wszystkie aplikacje, które były tworzone dla Internet Explorera już póki jeszcze działają, to będą działały, natomiast jeżeli zostanie wykryta jakakolwiek nowa luka bezpieczeństwa w tej przeglądarce, czy jakakolwiek luka w aplikacji, takiej aplikacji webowej, która została przygotowana pod Internet Explorera, to te luki już nie będą łatane i te strony już po prostu przestaną albo funkcjonować, albo będą potencjalnymi oknami na świat dla przestępców. To a propos właśnie okna na świat. Do Internet Explorera przyległo bardzo wiele takich łatek. Po pierwsze, ta przeglądarka była po prostu taka bardzo przeciążona, ociężała, chciałem powiedzieć, bardzo powolna. To powodowało, że jak użytkownicy przesiadali się na Chroma, który był nową, lekką, bardzo szybką przeglądarką, to natychmiast odczuwali ten wzrost wydajności po migracji z Explorera na Chroma. Dlatego pojawiło się bardzo dużo różnych memów, różnych żartów na temat Explorera, jak to on z opóźnieniem na różne rzeczy reaguje. Więc jeżeli wpiszecie Państwo w Google Internet Explorer memy, znajdziecie mnóstwo takich memów i to był jeden akurat powód, dla którego ludzie uciekali od Internet Explorera. On po prostu był za wolny w porównaniu do innych ówczesnych przeglądarek. A drugi problem był taki, że w tym Internet Explorerze znajdowało się dużo luk bezpieczeństwa, które Microsoft starał się na bieżąco łatać, ale ze względu na tak dużą popularność tej przeglądarki, cyberprzestępcy po prostu wykorzystywali te luki i byli w stanie zaatakować nasze komputery po prostu za pośrednictwem strony internetowej. Czyli my, przeglądając stronę internetową w Internet Explorerze, po otwarciu takiej strony, nawet jeżeli nic nie kliknęliśmy na takiej stronie, mogliśmy zainfekować nasz komputer szkodliwym oprogramowaniem, ponieważ ta strona wykorzystywała któryś z błędów, który jest zawarty w Internet Explorerze. Więc bardzo często to tu też było przedmiotem różnych memów i żartów na temat Internet Explorera, to, że ta przeglądarka po prostu zawierała tak dużo błędów. Oczywiście Microsoft starał się ratować tego Internet Explorera, starał się wydawać kolejne wersje. Ostatnia wersja, jaka się pojawiła, to był 2013 rok, to była wersja Internet Explorer 11. I w tej wersji już bardzo wiele błędów poprawiono, ale ta zła fama, jaka się ciągnęła za Internet Explorerem od lat, powodowała, że użytkownicy już nie chcieli wracać do Internet Explorera po tym, jak już się zdążyli przesiąść na Chroma, czy Firefoxa, czy Safari, czy chociażby na przykład Operę. I Microsoft jedyne, co mógł zrobić, to mógł przemianować tą przeglądarkę na zupełnie inną nazwę. I w ten sposób pojawił się Edge, który tak naprawdę nie jest przemianowanym Internet Explorerem. To jest przeglądarka, która wykorzystuje ten sam silnik renderowania stron, czyli Chromium, czyli ten sam, który jest zawarty w Google Chrome. Czyli Edge jest tak naprawdę Microsoftową wersją Google Chrome'a.
I ten Edge zaczął systematycznie zastępować Internet Explorera, natomiast przez wiele lat jeszcze Microsoft utrzymywał tego Internet Explorera, czyli mieliśmy w Windowsie dwie przeglądarki, mieliśmy Internet Explorer i Edge, z tego względu, że było cały czas wiele różnych stron i wiele różnych aplikacji jeszcze pamiętających wczesne lata 2000, które po prostu działały tylko i wyłącznie w Internet Explorerze. Więc już Microsoft oczywiście ogłaszał, że deweloperzy, miejcie to na uwadze, że my niedługo przestaniemy korzystać z Internet Explorera, że przestaniemy go wspierać, nie będziemy już wydawać nowych łatek bezpieczeństwa, a wy macie jeszcze wiele lat na to, żeby wasze aplikacje, wasze strony internetowe przepisać na współczesne przeglądarki, tak żeby one działały w Chromie, w Edge'u czy chociażby w Safari. Natomiast jak to wiemy oczywiście w życiu, jeżeli coś działa, to wiele osób decyduje się, żeby nie ruszać tego typu rozwiązań, więc jeżeli mieliśmy jakąś aplikację, ta aplikacja działała w tym Internet Explorerze, to wielu pracowników, wiele firm cały czas korzystało z tego Internet Explorera. Dotyczy to się przede wszystkim agencji rządowych, które cały czas z Internet Explorera korzystały i które zawsze miały jakieś inne sprawy na głowie, zawsze jakieś inne wydatki, które powodowały, że nie migrowały swoich aplikacji na nowsze przeglądarki, tylko po prostu trzymały się tego Internet Explorera. Do tego Internet Explorera były wydawane cały czas nowe łatki, nowe aktualizacje, ale doszliśmy do momentu, gdy właśnie Microsoft powiedział koniec. To jest 15 czerwca 2022, koniec wsparcia dla Internet Explorera. Teraz tylko i wyłącznie będziemy aktualizować Edge'a, a wszystkie aplikacje, które są napisane tylko pod Internet Explorera, po prostu od dzisiaj stają się niebezpieczne. Problem oczywiście dzisiaj z tym Internet Explorerem jest bardzo duży, ponieważ tak jak wspomniałem, nadal mamy mnóstwo różnych aplikacji, zwłaszcza w agencjach rządowych, w agencjach pozarządowych czy w firmach, organizacjach pozarządowych. Wciąż jest bardzo wiele różnych aplikacji, bardzo wiele różnych stron internetowych, które działają tylko i wyłącznie w Internet Explorerze. Możemy taką funkcję emulacji Internet Explorera uruchomić w Edge'u, ale to jest nie to samo, nadal możemy mieć problemy z renderowaniem stron. Tu bardzo ciekawy jest problem na przykład w Japonii, ponieważ w Japonii 50% organizacji rządowych nadal wykorzystuje strony czy aplikacje webowe stworzone właśnie pod Internet Explorera. No i teraz w okolicach właśnie czerwca wszystkie te organizacje nagle wpadły w panikę, zaczęły dzwonić do różnych firm deweloperskich z prośbą o natychmiastową migrację swoich aplikacji. I to oczywiście sprawa jest dość zabawna, ponieważ miały na to bardzo wiele czasu. Było wiadomo, że Internet Explorer nie będzie wspierany już po 2022 roku. A tymczasem oczywiście, jak to znamy pewnie wszyscy doskonale z życia, zabieramy się za wiele rzeczy na ostatnią chwilę i w tej ostatniej chwili okazało się, że teraz japońskie firmy programistyczne są przeciążone, nie są w stanie tych aplikacji migrować i będziemy teraz prawdopodobnie obserwować chaos w przypadku bardzo wielu organizacji rządowych.
Ja bym tutaj akurat przy tej okazji chciałbym też do Państwa zaapelować, żebyście Wy też starali się jednak trzymać różnych standardów, niezależnie od tego, czy tworzycie aplikacje webowe, czy tworzycie jakieś produkty. Możemy tutaj pomyśleć sobie chociażby na przykład o złączach ładowania w naszych smartfonach. Był taki moment, że do smartfonów, czy jeszcze wcześniej do telefonów komórkowych wiele tych złącz ładowania było w bardzo różnych standardach i producenci różnych akcesoriów zgadywali, który z tych standardów zostanie z nami na dłużej. Na szczęście tym standardem, który został z nami na dłużej, jest USB. Jeszcze Apple broni swojego złącza Lightning, ale też będzie miał, już niedługo będzie migrował swoje iPhony również na złącze USB typu C. Więc wszyscy, którzy trzymali się jakiegoś konkretnego standardu, tak zgadywali, który standard może być właśnie tym najpopularniejszym, teraz mają problem ze swoimi produktami, ponieważ jak wyprodukowali bardzo dużo ładowarek do telefonów, chociażby Sony Ericsson, to dzisiaj te ładowarki są oczywiście bezużyteczne. Więc chciałbym, żebyście mieli to również na względzie, że czasami pewne standardy, które nie są standardami, pewne typy złącz, te pewne typy platform, które wydają się bardzo zaawansowane, ale analitycy, specjaliści mówią, że to niekoniecznie będzie standard. Bardzo często jest tak, że to ten gorszy standard wygrywa. Mamy przykład chociażby taśmy VHS i Betacam. Kiedyś mówiło się, że właśnie Betacam czy Beta jest dużo lepszym standardem niż VHS, więc to będzie ten system, który będziemy wykorzystywać do zapisu filmów u nas w domach. Okazało się, że wygrał VHS. Potem pojawił się na przykład standard minidisc, który też miał wyprzeć płytę CD, także nie wygrał. Więc sprawdzajcie dokładnie, słuchajcie tego, co mówią analitycy, tego, co mówią osoby, które bardzo głęboko siedzą w temacie i analizują, który z tych standardów będzie najpopularniejszy w przyszłości i trzymajcie się tego standardu, bo tak jak tutaj ten przykład Internet Explorera pokazuje, wszyscy, którzy myśleli, że Internet Explorer będzie trwał wiecznie i że nie trzeba się przejmować standardami, nie trzeba się przejmować standardami, które są ustandaryzowane dla wszystkich, wszystkie te aplikacje, które były tworzone pod jedną konkretną, wybraną platformę, czyli w tym wypadku Internet Explorera, dzisiaj przestają działać.